Cześć, korzystając z ładnej wiosennej pogody, postanowiliśmy z Kamilem szybko wyskoczyć na klenie.
Siema, jest jeszcze trzeci z nas, czyli Nikuś, który pałęta się gdzieś swoimi ścieżkami. My zabieramy się za łowienie, postaramy się powiedzieć Wam trochę o samym łowieniu, jak i sprzęcie, którego używamy.
Jeżeli złowimy jakieś ryby. Kolejna ryba dzisiaj. Ta już troszkę fajniejsza rozmiarowo, bo prawie pięćdziesiąt centymetrów. Rybę szybko może wypuszczę. I poszła, ale jak widzicie, ciągnie się tu długa, spokojna prostka. W takich miejscach warto wypuścić wobler z nurtem, a następnie prowadzić go powoli, grając nim od czasu do czasu. I w dokładnie ten sposób złowiłem tą fajną kluchę. A najlepsze jest to, że pierwszy zakręt czeka mnie dopiero za kilkaset metrów, więc jest szansa na kolejną rybę. Szybkie nagranie za nami, więc kocim ruchem ładuje się na brzeg i lecimy dalej łowić ryby. I ten koci ruch! Na tej pięknej mazowieckiej łące spotkaliśmy miejscowego wędkarza, który w skupieniu próbuje złowić upragnioną rybę. Biorą?
Idź mnie pan stąd.
Kamil, jesteśmy nad wodą. Na co dzisiaj polujesz?
Jestem Eumeu Fat i będę polował na kulika. A tak poważnie to, o, takie rzeczy można znaleźć nad wodą. Albo cyk! Giełda sprzętu wędkarskiego, jedna trzecia maczóweczki, przelotki ładne, czarne, do ściągnięcia jeszcze. Wędkarze takie syfy zostawiają nad wodą, nie?
No.
Nasi koledzy wędkarze.
I was a girl just as stubborn as you. My mother swore that I'd walk in her shoes. No one prepared me for what I would lose. Daughter to daughter, now I'm telling you. Ooh. He was a boy who had something to prove. Scarred by his father who never came through. Hard like the rocks he's been throwing at you. He doesn't know.
Niewielka rybka, ale mega, mega aktywna. Od razu uderzył w wobler, który wpadał właśnie do wody. Tak naprawdę musiałem wybrać linkę, żeby go zaciąć. No nieduży, ale waleczny. Więc wracaj do wody szybciutko. I szukamy większych. Dwa słowa o wędkach, na które dzisiaj łowimy. Mamy progresywny do dziesięciu gramów, długość trzy zero pięć, czyli stosunkowo długie wędki i stosunkowo nieduża rzeka. Natomiast pozwala nam to po pierwsze odsunąć się trochę od brzegu lub wystawić wędkę troszkę dalej. Jest to bardzo pomocne, gdy łowimy w trzcinach, gdy chcemy poprowadzić wobler bardzo blisko linii brzegowej, gdzie teraz możemy spotkać się zarówno z kleniami, jak i z jaziami. Były przykłady też okoni, więc ta wędka w tym nam pomoże. Dwa, jest to zasięg. Często musimy rzucić gdzieś troszkę dalej i ta długość pozwala nam osiągnąć naprawdę długie rzuty. I to, co najważniejsze w tej wędce, to jej akcja. Bardzo głębokie ugięcie, które pozwala katapultować małe przynęty na duże odległości. I tak naprawdę to są trzy kluczowe czynniki, dlaczego mamy dzisiaj ze sobą właśnie te wędki.
I was a girl just as stubborn as you. My mother swore that I'd walk in her shoes. No one prepared me for what I would lose. Daughter to daughter, now I'm telling you. Ooh.
No i tym sposobem zaczynamy kolejny dzień naszego łowienia kleni. Wczoraj piękna pogoda, ale mnie rzeka niemiłosiernie sponiewierała. Dosłownie jakieś małe rybki, jakieś brania, ale nie wyjechało z wody u mnie nic ładnego. Za to pan wędkarz Łukasz wręcz przeciwnie.
No mi poszło trochę lepiej, dużo lepiej tak naprawdę.
No ale właśnie, dzisiaj jest kolejny dzień zupełnie inny i tak jak mieliśmy wrażenie, że wczoraj ryby e, kręciły się gdzieś koło powierzchni, e, no to dzisiaj może być zupełnie inaczej, więc będziemy rzekę odkrywali na nowo, no i może Kamilowi pójdzie trochę lepiej. Trzymam kciuki, Kamciu.
Dziękuję bardzo. Na razie zaczynamy tak typowo wiosennie, łąki, trzcinki, bo jeszcze trochę mniej wieje. Niestety w drugiej połowie dnia ma wiać niemiłosiernie, więc pewnie poszukamy jakiegoś lasu, jakiegoś leśnego odcinka i gdzieś się schowamy. Zaczynamy łowić.
To co, Nikuś, będzie kaban dzisiaj?
Musi.
Pierwsza ryba z tego poranka. Jak się okazuje, ten kleń żerował wysoko, zbierał z powierzchni, więc szybko zmieniłem wobler z tego głęboko schodzącego na coś, co chodzi troszkę wyżej. W drugim rzucie jest ryba. Łowimy dalej.
Jaki kaban. <laughs> No co, tragedia no. Dobrze, że przynajmniej w ogóle coś wzięło. <laughs> Nie mam nic więcej do powiedzenia.
Tak.
Nie.
Tu-du-du. Tu-du-du.
To nie jest ryba, której chciałem. Bardzo nie jest. Jejku, branie ze środka rzeki, totalnie rynna z mocnym uciągiem. Walnięcie potężne ze środka, no pan kleń, no i... Ach, nie idzie. Nie pamiętam, kiedy tak bardzo nie mogłem złowić klenia, chcąc go bardzo złowić. Tak opiszę ten wyjazd. Ech. Byle do maja.
Czekaj, czekaj, czekaj. Muszę poluzować, bo tam się... No i super, Kamil podebrał mi rybę. Bo jak widzicie, to ja trzymam wędkę.
Kamil za chwilę zapadnie się pod wodę.
Daj rękę.
Tak więc po pierwsze, długa wędka. Długa wędka to konieczność przy łowieniu w takich miejscówkach. Właśnie tam, gdzie nie da się dojść do wody, wsa- trzeba wsadzić szczytówkę i wystawić ją lekko za trzciny. A, a dwa, to często długi podbierak. Gdyby nie duży, długi podbierak, nie ma opcji, żeby tę rybę udało nam się podebrać, nawet mimo tego, że robiliśmy to we dwóch. Wszedłem tutaj naprawdę na styk spodniobutów. Wisiałem już nad przepaścią, a uratowało mnie to, że rączka w tym podbieraku jakoś się tam rozsuwa. Tym razem wypuszczony daleko boldheadzik w takim ciemnym kolorze, coś imitującego trochę żuka, trochę nie wiadomo co, ale przede wszystkim mocno kontrastującego na tle nieba i w tej dosyć zabrudzonej wodzie. Przede wszystkim przynęta bardzo lotna. Łowimy tutaj pod wiatr, niesamowicie wieje z drugiej strony rzeki, jakąkolwiek przynętę ciężko jest posłać pod drugi brzeg. Boldhead dolatuje bez problemu, wypuszczam sobie go troszkę w dół, no i wtedy wachlarzem obławiam tak naprawdę dopóki mogę, dopóki nie przeszkodzi mi jakiś zakręt. Nie jest to nie wiadomo co, ale dzisiejszego dnia to naprawdę fajny wyczyn. Wow. I taki nawet klenik już nas dzisiaj naprawdę bardzo cieszy. Korzystając z okazji, że wpadłem po pas i walczyłem tutaj strasznie, żeby wyjść, muszę sobie na chwilę usiąść i pogadam kilka słów o łowieniu kleni. A, tak, tak jak widzieliście, pogoda płata nam figla. A, trzy pory roku w dwa dni. A, były zmarznięte ręce, wczoraj był upał istnie letni, a dzisiaj wieje tak, że chce nam urwać głowy i podczas takiego wiatru w takich łąkowych odcinkach Te szumiące trzciny, falująca woda, to płoszy klenie. Klenie stoją głębiej, z pewnością nie, nie stoją tak blisko powierzchni jak wczoraj, także i woblerem trzeba zejść głębiej. Daleko wypuszczony na długiej lince wobler, kij bardzo nisko, przez co jestem w stanie poprowadzić go właśnie nieco głębiej w pół wody. Tam przynęta prawdopodobnie chętniej zostanie zaatakowana przez klenia, który nie musi wypływać do niej, do samej powierzchni, tam gdzie właśnie faluje, gdzie jest głośno i niebezpiecznie. Mamy ostatnie godziny łowienia, także przemieszczamy się dalej, spróbujemy jeszcze coś dorwać na zakończenie dnia i widzimy się przy następnej rybie albo i nie.
I tak właśnie się kończy drugi dzień naszego wiosennego kleniowania.
Niesamowicie ciężki dzień, ale tak już bywa na początku sezonu. Pogoda daje nam mocno w kość. Coś tam połowiliśmy, więc sezon rozpoczęty, na pewno wrócimy w cieplejszych dniach znowu nad rzekę, a póki co żegnamy się z wami i do zobaczenia w kolejnym filmie.
Cześć!